Był to wyjątkowy wieczór w Domu Kultury w Ozimku. Inauguracja nowego sezonu artystycznego rozpoczęła się koncertem pełnym emocji i wzruszeń.
Chcieliśmy po prostu uroczyście rozpocząć rok taki kulturalny, pokazać też to, co udało się zrobić w tamtym roku. A jeśli chodzi o plany na ten rok, to mamy parę pomysłów, na razie nie będę ich zdradzał. Natomiast na pewno chcemy utrzymać to, co już do tej pory było i wprowadzić parę nowych rzeczy.
Koncert był także momentem symbolicznej zmiany. Ustępująca dyrektor Justyna Weiss-Fijałkowska pożegnała się ze swoją funkcją. Jednocześnie z entuzjazmem powitano nowego dyrektora, Andrzeja Wilczyńskiego, który przejął stery tej instytucji.
Dziękujemy za Twoją pracę na rzecz mieszkańców, a dobrą wiadomością jest to, że Justyna zostaje wśród nas.
Sporo nowych grup przyjaźni, twórczości się tutaj zaczęło wykluwać i rozwijać. Myślę, że to wszystko dzięki wspaniałej ekipie, która tutaj pracuje, dzięki ludziom, którzy po prostu z pasją i z miłością podchodzili do swoich zadań.
Publiczność mogła podziwiać występy sekcji wokalnych i tanecznych, a także usłyszeć ozimską orkiestrę dętą.
Wokaliści reprezentują Dom Kultury na arenie wojewódzkiej, ogólnopolskiej, a nawet międzynarodowej. Śpiewają na festiwalach, konkursach.
My tam tańczymy, jakieś układy robimy, szykujemy się na zawody.
We foyer czekała dodatkowa atrakcja. Warsztaty sekcji plastycznej, które pozwoliły zajrzeć za kulisy artystycznej pracy.
Mieszkańcy Ozimka pokażą nam, w jaki sposób widzą Ozimek. Są to takie pocztóweczki z miasta, jakieś takie pejzaże konkretne.
Działalność teatralna w Domu Kultury to jest właściwie grupa dorosłych z domieszką młodzieży i jest to taka grupa, która już istnieje trzydzieści cztery lata. Troszeczkę w jakimś tam stopniu w ostatnim czasie idziemy w stronę teatru lalkowego, ale raczej dla dorosłych, chociaż w tej chwili przygotowujemy spektakl dla dzieci.
Nowy sezon w Domu Kultury zapowiada się inspirująco i różnorodnie, a to wydarzenie stało się jego najlepszym otwarciem.